Dzień dobry. Teraz robię szakszukę. Tu mam pokrojoną cebulę, jajka, pomidory, trzy pomidory i szczypiorek. Kolejny szczypiorek. Teraz lejemy olej. Dobra. To kładziemy cebulę do patelni. Mieszamy cebulę. Pomidory wrzucamy. Dajemy sól i pieprz. Lejemy jajka. I dusimy pokrywką. I poczekamy na jedzenie. Sprawdzamy, sprawdzamy, są przygotowane jajka. Szakszukę sypujemy szczypiorkiem. Smacznego!